Było wielkim moim marzeniem, żeby spotkać kiedyś kogoś po tamtej stronie bramy. Jako dwudziestojednoletni student zasuwałem prawie codziennie pod bramę stoczni. Łapałem za nogawkę Wałęsy, jak to się mówiło powszechnie. Chodziłem ze Świętej Brygidy do Sobieskiego i krzyczałem uwolnić Leszka, Leszka Moczulskiego. Naprawdę było moim to wielkim marzeniem. Czy teraz, po tym czasie, uważa pan, wracając do, już do pana Lecha Wałęsy, czy naprawdę nie powinien się już wstydzić i czy właściwie ma za co się wstydzić oraz y, czy pan uważa, czy pan może podejrzewa, że dowiemy się jeszcze czegoś o Lechu Wałęsie?
Wie pan, rola tej postaci, postaci szkaradnej, wszechstronnie szkaradnej, bo to nie chodzi tylko o to, że był T W Bolkiem, że donosił na kolegów, że brał pieniądze za te donosy, ale postaci szkaradnej politycznie również, ale w sensie mentalnym nawet, takim najbardziej moralnym, złego wpływu na Polskę. Pochodzi stąd po prostu, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, w sierpniu osiemdziesiątego roku, kiedy pan był pod stocznią, kiedy wszyscy cieszyliśmy się z tego, co zdobyliśmy, czyli wolnych związków zawodowych, Polska była w niewoli, w sowieckiej niewoli. I teraz ten, ten zrąbek wolności, który nam się udało uzyskać, mogliśmy uzyskać tylko dlatego, że władze się na to zgodziły pod presją buntu społecznego, ale, ale koniecznym warunkiem było to, że na czele tego nowego ruchu muszą stać, stanąć ich ludzie. I dlatego na czele strajku gdańskiego musiał stanąć Lech Wałęsa, były agent S B, na czele strajku szczecińskiego Marian Jurczyk, były agent S B. Gdyby było inaczej, gdyby na czele strajków stali ludzie nie, nieponiżeni współpracą z komunistami, niemożliwi do kompromitacji, ludzie wolni i odważni, myślę, że strajki zostałyby zgniecione siłą. Także tutaj paradoksalnie właśnie agenturalność tych, tych, tych przywódców strajkowych obroniła nas przed, przed śmiercią w, w tym momencie. Mówię o samych, samych strajkujących.
I panie Krzysztofie, mam jeszcze w związku z tym jakby przejście do czasu obecnego. Czy obecny Związek Zawodowy Solidarność, który z dziesięciu milionów, niektórzy mówią sześciu, zmniejszył się do sześciuset sześćdziesięciu tysięcy, ma nowego przewodniczącego, zapowiada nowe zmiany. Czy on jest w stanie przeciwstawić się obecnej władzy?
Nie, nie jest w stanie. W moim przekonaniu nie jest w stanie. Związki zawodowe Te, które nie są motywowane ściśle ideologicznie, tak jak na przykład Komunistyczny Związek we Francji, prawda, który przeciwstawia się prawicowemu prezydentowi, to jest jakiś inny układ zupełnie. To związki zwykle ich interes polega na dogadywaniu się z władzą. Nie, nie mówiąc o tym, że historia związków zawodowych to często historia oportunizmu. Władza ma tyle sposobów przekupywania działaczy związkowych, że, że historia związków zawodowych to, to nie jest ciekawa historia. To są związki związków zawodowych z różnymi organizacjami pracodawców, nawet organizacjami przestępczymi, nie mówiąc już o tajnej policji, władzy. Także myślę, że przechwycenie Solidarności pod przewodnictwem przewodniczącego Dudy może być tylko kwestią czasu.
I chciałbym jeszcze nawiązać do pewnej narracji, która wiąże się z Okrągłym Stołem. W ostatnim czasie niestety los przerzedził nam trochę bohaterów, ale pojawiła się w mediach ostatnio nowa narracja, na łamach której wypływa pani Krzywonos i tak dalej. Czy według pana jest jakaś szansa, żeby młodzi ludzie dowiedzieli się o takich działaczach jak pan na przykład? Czy jest szansa dotarcia do nich w ogóle z informacją, chociażby przy takie spotkania jak dzisiaj?
No, no po pierwsze właśnie są takie spotkania, po drugie są tacy ludzie jak pan i pań, pański portal, prawda, więc jakie szanse istnieją? A jeżeli chodzi o, o rynek masowy, a tym bardziej o dominujące zjawiska, prawda, te, które są regulowane przy pomocy gigantycznego kapitału i oczywiście możliwości, którymi dysponują tylko rządzący, to znaczy na przykład przyznawanie koncesji, prawda, ochranianie pewnych przedsięwzięć, sprzyjanie pewnym, a przeciw, przeciwstawianie się innym, to, to sprawa jest trudniejsza. Po, wracamy jakby do tego, do kwestii mediów. Uporządkowanie mediów, uczynienie z Polski kraju konkurencji medialnej jest niesłychanie trudne. Myślę, że, że, to, że to jest analogiczne do, do, do tego ogólnego porządku społecznego. Tam, gdzie istnieje dominacja platformy i tego pewnego rynku interesów, które z platformą są związane, postkomunistycznych, niekomunistycznych, ale związanych z układem, ale i również tym marginesem przedsiębiorczości, który obawia się rządów ludzi nieskorumpowanych. Jest, rynek medialny jest odbiciem tego zepsutego, zgniłego, postkomunistycznego w istocie, posowieckiego w swoim najgłębszym charakterze układu władzy. Polskie partie polityczne mają szczególną proweniencję, były budowane często za pieniądze, wiemy, że S L D za pieniądze K G B, prawda? Sam mówiłem o tym, że W S I przyłożyło się finansowo do powstania Kongresu Liberalno-Demokratycznego.
Nawet wyjaśnienie tych rzeczy niewiele daje, to trzeba zmienić. Pewne rzeczy trzeba przewrócić do góry nogami. Tak, tak w układzie politycznym, jak w układzie medialnym. Jeden wpływa na drugi.
No i na koniec, panie Krzysztofie, odwołując się do pana olbrzymiego doświadczenia życiowego, chciałbym spytać, co my, zwykli Polacy, mamy zrobić, żeby obecne status quo, które się wytworzyło, zmienić? Czy jest w ogóle dla nas jakaś szansa?
Wie pan, jest ta, ta piękne, piękna, e, piękny pogląd, że każdy z nas ma kartkę wyborczą i tak dalej. Oczywiście to fikcja, prawda? Nie ma czegoś takiego jak zwykły Polak. Każdy jest indywidualnie, indywidualnym podmiotem moralnym. Sam, samoświadomość każdego Polaka decyduje tutaj. I powiem, że wiemy to z doświadczenia, że zwykły człowiek jest bezbronny w, stos- w stosunku do dominujących mediów, do dominującej władzy, do, do układu, który stwarza okoliczności, w których ten człowiek funkcjonuje. Obronić się przed tym jest niesłychanie trudno. Chyba że dojdzie do pewnego, do pewne, pewnego powiązania sytuacji tego indywidualnego obywatela z procesami szerszymi, jakimiś epokowymi, pokoleniowymi przynajmniej, kulturowymi. No tak jak to doszło, kiedy komunizm się wyczerpywał w pięćdziesiątym szóstym roku, później w siedemdziesiątym roku, w końcu w osiemdziesiątym roku. Dopiero tego typu zjawiska, czyli zespół wydarzeń, przemiany świadomościowe, szerokie bardzo, wyczerpanie się systemu, ale przemiany gospodarcze, wyczerpanie się systemu w wymiarze ekonomicznym, prawda? Dopiero zespół tych przyczyn może doprowadzić do zasadniczej zmiany. Nie wiem, czy tą perspektywę już jasno widać.
Dobrze. I na koniec zostawiłem sobie pytanie o nasz portal Blogmedia, ale oczywiście pan powiedział na początku, że go zna. Zatem zapraszamy i do komentowania i do pisania u nas, jeśli panu starczy czasu oczywiście.
A ja zachęcam do kontynuowania pracy.
Dziękuję za wywiad. Dziękuję.
Koniecznie.